Dawaj dalej zapach. Sprawdzaj wszystko, tak jest. Pokaż. Tak. Bingo, brawo, pięknie. Super, dawaj dalej. Jeszcze dużo do sprawdzenia. Dawaj dalej, szukamy dalej. Tu jeszcze wszystko jest do sprawdzenia. Tak, dawaj zapach. Tutaj ciocie na pewno coś pochowały. Są takie cwane ciocie. Tak, dawaj. No, dawaj. Jak coś tu pachnie, to dawaj. Dawaj, Węziutka, jeszcze szukamy, próbujemy. Dzielna jesteś, tak. Po jakimś piesku pewnie pachnie. No, dawaj zapach. No dawaj, może być tam na górze. Dawaj, sprawdzaj sobie. Gdzie? Tutaj gdzieś. Tak. Bingo, brawo, pięknie, super, jesteś z niej bardzo dumna. Tu bardzo trudne było, dawaj dalej. Tak, znasz taki odkurzacz. Tam też sobie wyniuchaj, wyniuchaj wszystko. Tak, tak. Dawaj tutaj, dalej. Tutaj te ciocie jeszcze na pewno coś pochowały. Tu jeszcze przeszukaj. Tu jeszcze przeszukaj, tam już sobie byłaś. Tu może sobie jeszcze coś sprawdź. No, szukaj jeszcze, zobacz. Tu jeszcze sobie zobacz. Tu w kuli nic nie ma. Dawaj, jeszcze masz chwilę. Tak. Pusto. Tak.